Cześć!
Cześć!
Jak wiecie, organizowaliśmy niedawno konkurs, dokładnie na najfajniejszy, najciekawszy odcinek Lucky Horse i właśnie dzisiaj go realizujemy. Tytuł odcinka Koń jaki jest, każdy widzi, a wygrała go Marianka.
Dokładnie, a temat odcinka, jak widzicie, koń jaki jest, każdy widzi. Jest to cytat z pierwszej polskiej encyklopedii, no i tutaj autor stwierdził, że koń jest tak oczywistym zwierzęciem, że nie warto go dokładniej opisywać. Natomiast my się właśnie dzisiaj tym zajmiemy.
Dokładnie.
Powiem wam, jakie są różnice między końmi, czym charakteryzują się poszczególne rasy, czym się różnią odmiany różne, gniada, kasztanowata, izabelowata i tak dalej. Oraz będziecie na pewno wiedzieć, co to jest gwiazdka, strzałka czy patelnia. Znaczy
Latarnia, latarnia, latarnia. <laughs>
<laughs> latarnia, dokładnie. Także koniecznie zostańcie z nami i oglądajcie dalej.
Gratulujemy Mariance, a Was zapraszamy na dalszą część odcinka.
Dokładnie, oglądajcie koniecznie.
Zacznijmy od tego, że wyróżniamy wiele ras koni. Mamy ich około 300, jednak na skutek stałego łączenia się tych ras powstają oczywiście nowe. Dzisiaj nie wymienimy wszystkie, ale postaramy się opowiedzieć o kilku.
Dokładnie, a jeżeli chodzi o typy koni, to wymieniamy trzy podstawowe. Konie gorącokrwiste, zimnokrwiste i kuce. Oczywiście jeżeli chodzi o tą gorącokrwistość, to nie chodzi o temperaturę krwi konia, tylko bardziej o przeznaczenie konia. Konie zimnokrwiste są to zazwyczaj konie takie grubsze, pociągowe, natomiast konie gorącokrwiste są to konie takie bardziej pod siodło. Teraz przytoczę kilka ras koni dosyć często spotykanych w Polsce. No i może pierwsza rasa, która właśnie tutaj stoi koło mnie, to jest koń huculski. Jest to prymitywna rasa koni górskich, które wywodzą się od tarpana, czyli jednej z najstarszych ras koni. I te konie są dosyć niskie, ponieważ one osiągają maksymalnie 135 cm wzrostu, więc można by je nawet do kuców zaliczyć. I są to konie bardzo takie wytrzymałe, dosyć takie troszeczkę pogrubiane i są to konie bardzo silne i bardzo odporne na wszelkie warunki atmosferyczne. Konie, które mogą całą zimę przeżyć na pastwiskach tylko, bez stajni. No i konie bardzo przyjazne, spokojne, idealne zarówno do jazdy w teren, jak i do nauki jazdy. Koń czystej krwi arabskiej to z kolei tak osobiście moja ulubiona rasa koni. Są to konie uważane za kwintesencję piękna konia. Jest to rasa jedna z najstarszych, od której wywodzą się tak naprawdę większość ras koni gorącokrwistych wywodzi się właśnie od Arabów.
I konie te są przeznaczane najczęściej do pokazów, do wyścigów konnych oraz do rajdów długodystansowych. W tym nie mają sobie równych, bo są to konie bardzo wytrzymałe, oprócz tego, że są oczywiście przepiękne, ale również bardzo przyjazne i idealne pod siodło. Koń pełnej krwi angielskiej z kolei to konie hodowane specjalnie pod wyścigi konne. Są to najszybsze konie na świecie, których właśnie cała hodowla jest zazwyczaj ukierunkowana właśnie pod osiąganie najlepszych wyników na torze, ale również te konie są bardzo wszechstronne, ponieważ doskonale sprawdzają się w skokach przez przeszkody, czy też w konkursie wszechstronnego konia wierzchowego. No i występują tutaj w dosyć dużej rozpiętości, jeżeli chodzi o wzrost, bo od 1,50 m do nawet ponad 170 cm wzrostu. Przejdźmy teraz do odmian koni, które występują na końskiej głowie. I tak, mleczny pysk. Jest to duża biała plama, która występuje na końskim pysku lub między nozdrzami. Z kolei chrapka. Chrapka to jest po prostu mała plamka biała, która występuje również między nozdrzami konia. Następnie mamy gwiazdkę. Gwiazdka to jest biała plamka występująca najczęściej na wysokości końskich oczu. Strzałka z kolei to jest po prostu wąski biały pasek, który ciągnie się wzdłuż grzbietu końskiego nosa. Następnie łysina. To jest szeroki biały pas, który ciągnie się przez całą głowę konia najczęściej. Oraz na koniec latarnia. Jest to po prostu łysina, tylko zahaczająca o oczy i o pysk konia.
W bardzo fajny sposób możecie zauważyć różnicę między waszymi konikami na podstawie ich kopyt. Odmieniamy takie kwestie jak na przykład koronka, którą zobaczycie tutaj. Koronka wygląda jak bransoletka wokół kopyta, taki biały paseczek na kopycie. Kolejna jest to skarpetka. Skarpetka jest to biały pas na nodze konia, który nie sięga tak do stawu skokowego. W kolejności mamy pończochę, którą zobaczycie tu na ilustracji. Pończocha od skarpetki różni się tym, że po prostu sięga za staw skokowy i jest to również biała plama. Ostatnia cecha charakterystyczna to zebra. Są to poprzeczne pręgi na nodze konia, które często spotkacie u ras prymitywnych.
Teraz przejdziemy do maści koni, czyli coś, co najbardziej konie od siebie odróżnia. I zacznijmy od maści gniadej, czyli takiej jednej z najczęściej występujących. Tutaj sierść ma kolor od jasnobrązowej do nawet ciemnobrązowej, a ogon i grzywa są czarne.
W kolejności możemy sobie opowiedzieć o maści izabelowatej. Są to żółtawe konie, które mają troszeczkę jaśniejszą grzywę i ogon. Mogą nawet występować w białych odmianach.
Teraz maść kasztanowata, czyli tutaj sierść ma kolor od żółto-rudej do brązowo-rudej i ogon oraz grzywa są w tym samym kolorze.
Myślę, że z jedną z piękniejszych maści jest maść kara. Jest to całkowicie czarny koń z czarną grzywą, z czarnym ogonem. Myślę, że na pewno Wam się spodoba.
Teraz maść siwa. Tutaj konie siwe występują wyłącznie wtedy, kiedy jedno z rodziców miało siwą maść i one nie rodzą się siwe od razu, tylko mają jedną z podstawowych maści na początku jako źrebak i dopiero z wiekiem siwieją i maść siwa tak naprawdę może mieć kolor od stalowo takiej szarej barwy do nawet całkowicie białej.
Ostatnia z maści, bądź co bądź bardzo ciekawa, jest to maść srokata. Zauważycie na takim koniku siwym różnokolorowe, nieregularne plamy.
Mam nadzieję, że po dzisiejszym odcinku wiecie już dokładnie, jakie są rasy koni, jak je odróżnić, jakie są maści, odmiany.
Napiszcie nam koniecznie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona rasa, maść. Ogólnie wymienimy się spostrzeżeniami.
Dokładnie. Jestem bardzo ciekawa w sumie, no.
Tak, a twoja? Twoja tak z ciekawości?
Ja chyba najbardziej lubię karę Araby, aczkolwiek no nie są zbyt często spotykane.
O, tak? No zdecydowanie tak. Tak więc mamy fajny temat do dyskusji, więc pamiętajcie o komentarzach, o lajkach, o subskrypcjach i widzimy się w kolejnym odcinku.
Dokładnie. No właśnie. Dokładnie. Do zobaczenia.
No, pa pa!
Cześć, z tej strony ponownie Natalia i na koniec dzisiejszego odcinka odpowiem na kilka Waszych komentarzy, które pojawiły się pod poprzednimi naszymi filmami. Jeżeli taka formuła Wam się spodoba, to będziemy to kontynuować. A ja na dzisiaj wybrałam kilka po prostu takich ciekawych komentarzy, na które chcę odpowiedzieć, które chcę skomentować. I pierwszy z nich napisała anonimowa dziewczyna pod filmem dotyczącym pierwszej jazdy konno. Pisze, że jak idzie na pierwszą jazdę, to przecież nie wie, na jakim koniu będzie jeździć, gdzie się kierować, do którego boksu, ogólnie kogo pytać, gdzie iść, czy iść do stajni, czy na halę i tak dalej. No właśnie, i tutaj podczas pierwszego dnia w stajni ważne jest przede wszystkim to, aby nie bać się pytać, żeby pytać ludzi. Jeżeli nie wiecie, gdzie iść, zapytajcie nawet pierwszej spotkanej osoby w stajni, czy wiedzą, gdzie jest instruktor lub gdzie się kierować, jeżeli jesteście zapisani na jazdę. Instruktora najczęściej można znaleźć właśnie albo w stajni, albo na hali, w zależności od tego, czy jazdy są w tym momencie prowadzone, ale też bywa, że stajnie mają swoje recepcje lub biura, do których też najczęściej należy się zgłosić właśnie przed jazdą, a szczególnie przed tą pierwszą jazdą. Także po prostu pytajcie ludzi lub też mówię, jeżeli jest biuro, to kierujcie się do biura i tam powinni Wam wszystko powiedzieć. Drugi komentarz napisała Klaudia Berestecka i pisze, że mam pytanie, mój koń jest młody, ma 8 lat, ale nie chce zacząć galopować. Nie wiem, jak go zachęcić, nie chcę używać bata, bo to go płoszy, a jak już zagalopuje, to kompletnie nie reaguje na sygnały typu zmiana nogi. Proszę o pomoc, mam nadzieję, że ktoś może wie, jak ten zwykły nawyk konia zakończyć. No, moja tutaj rada na coś takiego jest prosta, a mianowicie pomoc doświadczonego trenera lub instruktora. W takich przypadkach moim zdaniem bez tego się nie obejdzie i żadne internetowe komentarze tego problemu nie rozwiążą, ponieważ konie są bardzo różne, mają bardzo dużo różnych problemów czy też nawyków i my, jeżeli nie mamy odpowiedniej wiedzy, odpowiednich naprawdę dużych podstaw do tego, żeby tego konia czegoś uczyć, to możemy wręcz i sobie, i jemu zaszkodzić, bo mogą się kolejne jakieś złe nawyki pojawić. Także tutaj bardzo apeluję o zwracanie się po prostu o pomoc do instruktorów, trenerów i nie żałować pieniędzy na jazdę z instruktorem, bo wiem, że czasem jak się ma własnego konia, to też takie dylematy mogą występować, ale naprawdę wydawanie po prostu pieniędzy na trening z dobrym trenerem będzie później właśnie i dla Was, i dla konia procentował. Także tutaj nie pytać w internecie, tylko pracować z kimś doświadczonym. I kolejna osoba pisze, że jej największą traumą jest to, że boi się używać bacika. I jak rozpoczynało jeździectwo, to również tam starałam się nie używać go, ale instruktorka tłumaczyła, że konia to nie boli, jak go troszeczkę uderzę. I fajnie było, jakbyśmy nagrały właśnie wytłumaczenie, jak używać bacika, do czego on dokładnie służy, bo dorośli nie do końca wiedzą, że koni nie wolno bić. Tak, no koni nie wolno bić, faktycznie, absolutnie się z tym zgadzam. Natomiast faktycznie takie delikatne tam puknięcie konia batem, no nie sprawi, że on będzie miał jakąś tam wielką traumę, mam nadzieję. I raczej nie będzie go bardzo boleć, a faktycznie ten bat, no on jest naszą pomocą jeździecką. Ja szczerze mówiąc, to za bardzo też nie jestem za używaniem bata i też jak mogę, to absolutnie go nie używam. Ale czasem jest tak, że on naprawdę jest potrzebny, jeżeli konia trzeba jakoś skarcić lub też właśnie wzmocnić pomoc wzmocnić łydkę przede wszystkim, to właśnie puknięcie konia bacikiem zdecydowanie pomoże, jak również w skokach. Użycie palcata tutaj krótszego również bardzo często się przydaje, na przykład przed przeszkodą, żeby konia tak bardziej zachęcić, także no, nie bać się używać tego bata, ale używać go bardzo, bardzo z rozwagą i tylko kiedy naprawdę jest to konieczne, bo i mówię, ja sama też nie do końca to popieram. I ostatni komentarz od Żanety, taki już bardziej techniczny. Żaneta pyta się, jak wsiąść z ziemi na wysokiego konia. Otóż jeżeli nie mamy jakiegoś stołeczka, krzesła, czegokolwiek, żeby właśnie z tego konia wsiąść z wysokości, to ja polecam bardzo prosty trik. Wydłużenie puśliska po lewej stronie, czyli od tej strony, z której wsiadamy, wydłużenie go na taką długość, żeby już podniesienie nogi i wdrapanie się na konia nie było dla nas problemem. Dla konia również będzie to wygodniejsze, także po prostu wydłużamy puślisko, a jak już wsiądziemy na konia, to z powrotem już z wysokości siodła podciągamy je na taką długość, jaka jest dla nas odpowiednia. Także taki prosty trik. Dobra, a jeżeli dzisiejsze moje odpowiedzi na komentarze Wam się podobały, to piszcie więcej, będę odpowiadać i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!